Patrz, jaka ciężka torba.
Urwała się?
Nie wiem, co się dzieje.
Gdzie orkiestra? Witam.
No i tak grają u siebie o zwycięstwo, że nie będą się murować, nie Mareczku?
Kurde, tu też tej trawy za dużo nie jest, nie?
Tak jak u nas?
Może więcej troszkę.
Nie, poważnie. Pani prosiła, żeby nie wchodzić, bo tak tam.
Nie chcieliśmy demolować tego Ajaxu. No. Do finału pewnie by było trudno dojść, a tu w lidze bardziej się liczy.
Powiedz, Górek, jak ci się podobał mecz Legii z Ajaxem?
Nie oglądałem.
Nie oglądałeś?
Ja się nie interesuję piłką nożną. Poważnie.
A ty, Korzeń, oglądałeś?
Do dziesiątej minuty. Później odcięło.
Mecz Kuciaka w lidze. W lidze. Nie w ogóle, tylko w lidze. Idzie, idzie Podbeskidzie. Żartowałem.
Najpierw pójdziemy przywitanie, prawda? Po przywitaniu yy, do trenerów pójdziemy, tak, losowanko do trenerów, później zajmiecie już swoje połowy i na koniec. Ale... Zapraszam panowie.
To jest narodowe święto ku pamięci właśnie żołnierzom wyklętym i, i myślę, że trzeba dawać przykład, czy przypominać, jacy to ludzie byli, żyli, za co życie oddali, bo, bo myślę, że to im się należy. Nie, mo- nie mogłem wziąć udziału tu w biegu, czy w jakiejś tam imprezie, no gramy mecz i, i myślę, że jakaś tam, jakiś sygnał jest z naszej strony, że pamiętamy, że, że darzymy szacunkiem tych ludzi, którzy walczyli o wolność i no niestety zginęli.
Przegrywamy jeden zero, mówimy sobie w szatni, że nie możemy bramek tracić i wychodzimy, przydarza nam się kolejny indywidualny błąd. Szkoda tego, bo, bo można było coś fajnego tutaj zagrać.
W pierwszej połowie momenty mieliśmy dobre, no ale co z tego, jak, jak swoich jakichś tam sytuacji nie wykorzystaliśmy, a, a sami straciliśmy bramkę, no i, no i ciężko było później odrabiać.
W drugiej połowie ruszyliście do przodu i to zaowocowało stratą aż trzech bramek. To chyba niesprawiedliwy wynik.
Z, z przebiegu meczu może nie, ale musieliśmy się otworzyć, żeby wy, wywieźć stąd aby remis. No, nie udało się to i myślimy o kolejnym meczu.
Kiedy konstruowaliście akcję atakiem pozycyjnym, emanowałeś pewnością siebie. Naprawdę bardzo dobry występ tutaj na stadionie Legii.
No tak, dzięki. No wiadomo, no, może zabrakło tego ostatniego podania dzisiaj, żeby napastnicy coś zdobyli do przodu. No, nie udało się niestety, trudno.
To już jest historia i na pewno z niektórych zawodników nie jestem zadowolony i sobie porozmawiamy, przeanalizujemy, bo, bo tu trzeba dawać bardzo dużo, jak się gra z takimi drużynami, a, a tak jak mówię, były jednostki, do których mam zastrzeżenia.
Teraz czeka was bardzo intensywny tydzień, bo mecz Pucharu Polski. Po tej pierwszej porażce dopiero na wiosnę. Jedziecie z optymizmem do Gliwic?
Wiadomo, że nastawiamy się na wygrywanie meczów i to jest kolejny dla nas mecz i chcemy dla własnego morale wygrywać każdy mecz bez względu na to, jaką rangę ma i, i budować swoją pewność siebie.